Stosowania jest to jedna tabletka zawierająca tysiąc pięćset mikrogramów lewonorgestrelu, bardzo bezpiecznego, sprawdzonego, sprawdzanego już na świecie od ponad pięćdziesięciu lat progestagenu, który w bardzo dużej mierze, w dużym stopniu, oczywiście są różne źródła, bo różne są populacje badane, skuteczność tej metody jest od siedemdziesięciu czterech nawet do dziewięćdziesięciu czterech procent. Mechanizm jest znany i jest to pigułka w absolutnie w stu procentach antykoncepcyjna. Nie wpływa w żaden stopniu na tak zwaną receptywność endometrium. Być może, że wpływa na, na, na to, że, błona, że w kanale szyjki macicy powstają pewne kompleksy białkowe, które są wrogie dla prze, prze, przesuwających się czy mających się przesuwać plemników, przepływać. Ale w każdym razie jedno jest pewne, że antykoncepcja w postaci jednej tabletki na lewonorgestrelu tysiąc pięćset mikrogramów to jest, antykon-, to jest antykoncepcja, to jest na pewno antykoncepcja. Otóż to nie jest w żaden sposób pigułka aborcyjna. Gdyby zresztą tak było, z pewnością na, na polskim rynku by już dawno nie było. Dla wielu osób, które się na ten temat autorytatywnie wypowiadają, wydaje się, że zapłodnienie to następuje w momencie odbycia się stosunku. Otóż jest nic, nic bardziej błędnego. Tak nie jest zapłodnienie, a wiemy to w tej chwili bardzo dobrze, bo przecież od ponad trzydziestu lat jest dostępne zapłodnienie pozaustrojowe i to jest proces, który trwa co najmniej dziewięćdziesiąt godzin, a przeważnie sto dwadzieścia i więcej godzin. A więc nie ma tutaj mowy o tym, żeby pigułka zawierająca lewonorgestrel była pigułką aborcyjną czy wczesnoaborcyjną. Są to po prostu już w tej chwili, no powiedziałbym, określenia, które powinny już w ogóle nie funkcjonować. Czy antykoncepcja dla młodych kobiet jest bezpieczna? Jest bez-, antykoncepcja hormonalna, zarówno ta normalnie, regularnie stosowana w postaci tabletek, krążków czy plastrów, jak i ta antykoncepcja po stosunku są bezpieczne. Oczywiście w szczególności ta antykoncepcja, która zawiera dwa składniki, no jednak w dalszym ciągu musimy uważać, że to powinno być w jakiś sposób konsultowane z lekarzem. Natomiast tak naprawdę antykoncepcja w postaci lewonorgestrelu, ponieważ nie zawiera tego bardziej szkodliwego elementu pigułek antykoncepcyjnych, czyli estrogenu, czyli najczęściej w postaci etynyloestradiolu, to oczywiście ta antykoncepcja po stosunku jest bezpieczna w całości i może być, tak jak powiedziałem, na pewno jest bezpieczniejsza, dużo bezpieczniejsza niż palenie papierosów.
Ustawa o planowaniu rodziny, ochronie płodu ludzkiego i warunkach dopuszczalności przerywania ciąży zawiera zapisy, które obligują państwo do zapewnienia swobodnego dostępu do środków służących świadomej prokreacji. Tak to jest w tym akcie prawnym nazwane. I, i tutaj nie, nie, nie ma żadnych, żadnych przeciwwskazań, żeby, żeby to, to, to zobowiązanie realizować, ale rząd od wielu lat, mimo corocznych zapewnień, że, że taki swobodny dostęp do antykoncepcji w Polsce jest, nie wywiązuje się z tego zobowiąza- zobowiązania, ponieważ rozumie pod pojęciem swobodny dostęp coś innego niż, niż należałoby rozumieć. Swobodny dostęp na obecnym etapie realizacji tego zobowiązania oznacza często tylko teoretyczną możliwość kupienia środków antykoncepcji, antykoncepcyjnych, mówię tutaj o nowoczesnych środkach hormonalnych w aptece, które są obwarowane wieloma przeszkodami, wśród których na pierwszy plan wybija się przede wszystkim cena tych środków, po drugie zaś konieczność uzyskania recepty na te środki. Od piętnastego roku życia teoretycznie każdy człowiek może podjąć decyzję o tym, żeby współżyć seksualnie, ponieważ tylko do piętnastego roku życia nie można współżyć z osobą małoletnią poniżej piętnastego roku życia. Czyli po piętnastym roku życia każda osoba jest w stanie wyrazić wolę współżycia, natomiast nie ma właściwie żadnych możliwości dalszego podejmowania dalszych odpowiedzialnych decyzji na temat tego, z czym wiąże się podjęcie współżycia seksualnego, ponieważ do szesnastego roku życia zgodnie z ustawą o prawach pacjenta i ustawą o zawodach lekarza i lekarza dentysty właściwie nie ma nic do powiedzenia w kwestii swojego zdrowia i nie, nie może wyrazić zgody na świadczenie zdrowotne, ani jej nie wyrazić do szesnastego roku życia. Wszystko zależy od opiekunów prawnych, najczęściej są to oczywiście rodzice. Między szesnastym a osiemnastym rokiem życia wymagana jest tak zwana zgoda kumulatywna, czyli w sytuacji, kiedy jest konflikt między rodzicami lub opiekunami prawnymi, a takim, takim małoletnim pacjentem, i rozstrzyga ten konflikt sąd opiekuńczy. Należy zwrócić uwagę, że zgoda pacjenta, a w sytuacji pacjenta małoletniego, tej pacjentki, bo na nich się skupiamy, na świadczenie zdrowotne dotyczy każdego świadczenia zdrowotnego, w tym również porady, w tym również porady ginekologicznej i w tym również porady antykoncepcyjnej, więc tak naprawdę między piętnastym a szesnastym rokiem życia, a w praktyce do osiemnastego roku życia bez zgody rodziców pacjentka nie może nawet uzyskać informacji na temat tego, w jaki sposób przed niechcianą ciążą się zabezpieczać. Nie może uzyskać tej porady, nie może uzyskać recepty na środki hormonalne w sytuacji, kiedy lekarz się zdecyduje na to, że one byłyby dla niej dobre i ona chciałaby je stosować.
I tutaj chciałabym obalić jeden z mitów, jakoby środki antykoncepcyjne nie mogły znajdować się na liście leków refundowanych, jeżeli miałyby się tam znaleźć tylko z powodu swojego, swojego działania antykoncepcyjnego, ponieważ wyłącznie działanie antykoncepcyjne sprawia, że nie są lekami. Jest to tak błędne, jak tylko może być i tak naprawdę nie trzeba daleko szukać, żeby obalić ten argument, ponieważ odpowiedź jest w polskim prawie, to znaczy w ustawie o, w ustawie Prawo farmaceutyczne i w ustawie o, o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanej z środków publicznych, ponieważ to one definiują lek, lek i produkt leczniczy, to są pojęcia równorzędne. I przytoczę Państwu tutaj fragment tej definicji, że leki to nie tylko takie środki, które służą leczeniu określonych schorzeń, ale też takie, które tutaj cytat, używane są w celu przywrócenia, poprawienia lub modyfikacji fizjologicznych funkcji organizmu poprzez działanie farmakologiczne, immunologiczne lub metaboliczne. Zatem środki antykoncepcyjne, nawet jeśli nie leczą chorób, są produktami leczniczymi, są lekami i nie ma żadnej prawnej przeszkody, żeby znajdowały się na liście leków refundowanych. Że, że Sąd Najwyższy w Stanach Zjednoczonych uznał, że, że środki antykoncepcyjne mogą być dostępne dla nastolatek poniżej siedemnastego roku życia również bez recepty. I tutaj jest tak naprawdę to jest też potwierdzenie tego, co mówił pan doktor, że środki antykoncepcyjne to nie są jakieś niebezpieczne leki, których stosowanie wiąże się z, z jakimś ogromnym ryzykiem, ale za tym oczywiście musi iść edukacja, musi iść informacja.
Dopóki nic się nie zmieni tutaj, nikt jakby nie usystematyzuje tego, to te dziewczyny będą po prostu polegały na prezerwatywie, która może pęknąć, albo po prostu będą uprawiały seks bez zabezpieczenia. W związku z tymi paradoksami my w tym roku naszą akcję walentynkową, która zazwyczaj była kierowana do Ministerstwa Edukacji Narodowej, skierowaliśmy właśnie do Ministerstwa Zdrowia, bo chcieliśmy zwrócić uwagę na, na to, że, że te prawa reprodukcyjne młodych ludzi nie są przestrzegane i na specjalnie przygotowanych pocztówkach razem z młodzieżą wypisywaliśmy postulaty. Te postulaty zostały przekazane do Ministerstwa Zdrowia. Wśród tych postulatów znalazł, znalazło się między innymi: chcemy dostępu do informacji na temat naszego zdrowia intymnego również poniżej szesnastego roku życia. Chcemy samodzielnych wizyt u ginekologa, urologa od piętnastego, a nie od osiemnastego roku życia. Nie chcemy kazań w gabinecie, ginekolog to nie katecheta. Nie chcemy pouczymy, gdy, pouczenia, gdy prosimy, prosimy o receptę na środki antykoncepcyjne. Mamy do tego prawo. Przekazaliśmy te postulaty dwudziestego pierwszego marca i do dzisiaj czekamy na odpowiedź od Ministerstwa Zdrowia. Jesteśmy ciekawi, Czy w ogóle ją dostaniemy. Zrobiliśmy teraz też takie badanie, Bezpieczny Fotel, to jest kampania na rzecz dobrej opieki ginekologicznej. Na stronie w w w kropka przyjazna gin kropka p l zbadamy, badamy właśnie tą opiekę ginekologiczną poprzez anonimową ankietę i badanie potrwa do prawie końca maja, więc czekamy na, na opinię Polek, jak ta opieka ginekologiczna wygląda i, i w zasadzie dlaczego kobiety się nie leczą, dlaczego młode dziewczyny nie chodzą, nie sprawdzają swojego stanu zdrowia i co je w tych gabinetach spotyka, bo być może to ma jakieś właśnie jakieś połączenie.
Państwo polskie, rząd nasz zostawia młodzież sam na sam z wiedzą internetową. Troską ze strony państwa powinno być zarówno zapewnienie, zapewnienie nowoczesnej edukacji seksualnej, jak i także prawnego dostępu do środków antykoncepcyjnych.